Orędzie dwieście ósme. Inverness, Floryda, Stany Zjednoczone, ósmego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Uroczystość Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Przybędzie do was jak ogień. Moi najmilsi synowie, gromadzicie się tu dziś bardzo licznie. Przybywacie z najodleglejszych stanów tego kraju, aby wraz ze mną przeżyć dwa dni wieczernika. Oto godzina waszego skupienia się ze mną na modlitwie i w miłości, która powinna wzrastać wśród was, aż was doprowadzi do pełnej jedności. Jeśli wytrwacie ze mną na modlitwie, będę mogła was przygotować na przyjęcie daru Ducha Świętego, który chce wam się udzielać w sposób coraz pełniejszy. Oto Jego godzina. Dzięki Jego potężnemu działaniu miłości cały świat zostanie oczyszczony i odnowiony. Przybędzie do was jako ogień gorejący i palący. Przyjdzie jako świadek mojego Syna, którego osoba i słowa nigdy nie były tak wyszydzane i zdradzane jak obecnie. Przybędzie, aby doprowadzić świat do doskonałego uwielbienia Ojca. Przygotujcie się, aby przyjąć ten wielki dar, który moje niepokalane serce otrzymało dla was. Jestem waszą mamą, małe dzieci. Wpatrujcie się we mnie, aby stać się mniejszymi. Wasza małość jest moją wielką siłą. Zbierzcie się dziś wokół mojej kołyski i ofiarujcie mi się jak małe kwiaty, pachnące miłością i ufnością. Razem współpracujmy z wolą Ojca, aby wszystko, co postanowił dla zbawienia świata, mogło się wkrótce spełnić.